Witaj na platformie mProfi. W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób wysyłać spersonalizowane wiadomości do określonej grupy odbiorców za pomocą modułu Wysyłka z pliku. Spersonalizowane wiadomości to znaczy, że każdy odbiorca otrzyma inną, dostosowaną do niego treść. Aby skorzystać z tej funkcji, najpierw przygotuj plik zawierający listę odbiorców oraz parametry dotyczące każdego z nich. Plik powinien zawierać listę numerów telefonów i parametrów umieszczonych w kolejnych kolumnach arkusza Excel zachowanego w formacie C S V lub innym edytorze C S V. Kolumna A zawiera numery telefonów, a dalsze kolumny parametry, które zostaną podstawione w treści wiadomości w miejsce znaku procent z numerem kolejnej kolumny. Oto jak wygląda przygotowany wcześniej plik zawierający w kolumnie A listę odbiorców, w kolumnie B pierwszy parametr numer nieopłaconej faktury, w kolumnie C drugi parametr kwotę faktury i w kolumnie D trzeci parametr termin płatności faktury. Tak przygotowany plik wykorzystamy do zrealizowania wysyłki o spersonalizowanej treści. Aby przygotować wysyłkę, zaloguj się do systemu. Wejdź w zakładkę Usługi i spośród dostępnych modułów kliknij w moduł Wysyłka z pliku. Następnie wybierz opcję plus załaduj plik i kliknij Przeglądaj. Teraz kliknij Wskaż miejsce, skąd plik ma zostać pobrany. Swój wybór potwierdź wciskając klawisz Enter. Teraz czas na ustalenie treści wiadomości. Możesz wybrać gotowy tekst z szablonów wiadomości lub wprowadzić dowolny tekst bezpośrednio w pole wiadomość. Gdy chcesz, aby w konkretnym miejscu wiadomości pojawił się parametr z pliku, używaj znaków procent jeden, procent dwa, procent trzy i tak dalej. Po wprowadzeniu treści sprawdź, w ilu es em esach Twoja wiadomość będzie dostarczona. Długość wiadomości nie może przekroczyć czterech es em esów. Następnie w polu kanał wybierz najbardziej odpowiedni dla Twojej wiadomości kanał wysyłki. Kanał wysyłki określa, z jakiego numeru będzie wysłana wiadomość do Twoich odbiorców. Może to być tradycyjny dziewięciocyfrowy numer telefonu, numer skrócony lub napis w polu nadawcy. Każdym kanałem związane są odpowiednie funkcjonalności oraz stawki opłat. Informacje na ten temat znajdziesz w zakładce Cennik. Na zakończenie zatwierdź tworzenie wiadomości i ładowania pliku przyciskiem Załaduj plik na dole strony. Na kolejnym ekranie sprawdzisz postęp ładowania pliku. Po chwili odśwież stronę i jeśli w polu status zobaczysz zielony znaczek, będzie to znak, że plik został załadowany. W kolumnie wiadomości sprawdzisz, ile wiadomości będzie wysłanych. Klikając przycisk Edycja możesz sprawdzić, które wiersze z bazy się załadowały i jak wygląda przygotowany tekst każdej wiadomości z użyciem parametrów. Możesz dokonać zmian dla pojedynczych numerów. Jeśli wszystko się zgadza, wróć do poprzedniego ekranu. Plik jest gotowy do wysłania. Aby zaakceptować wysyłkę, wybierz odpowiedni wiersz i kliknij przycisk Wyślij. Jeszcze raz zobaczysz ekran z treścią wiadomości i, jeśli wszystko się zgadza, zatwierdź wysyłkę. Po zatwierdzeniu Twoja wiadomość zostanie przekazana do wysyłki. Po chwili Twoje wiadomości zostaną rozesłane do odbiorców. Twoi odbiorcy otrzymają wiadomość zgodnie z ustawionymi parametrami. Domyślnie wiadomości zostaną dostarczone w postaci es em es a.
Plik znika. Świadczy to o zakończeniu wysyłki. W zakładce Historia znajdziesz informację o zrealizowanej wysyłce. Moduł Wysyłka z pliku umożliwia wysyłanie spersonalizowanych wiadomości do poszczególnych odbiorców. Jeśli posiadasz dane z innych systemów, za pomocą wysyłki z pliku i odpowiedniego wykorzystywania parametrów możesz tworzyć dynamiczne wiadomości zawierające odpowiednie dane dla każdego odbiorcy. Twoi odbiorcy mogą otrzymywać i wysyłać wiadomości również poprzez komunikator mProfi, aplikację na smartfony. Aby uzyskać więcej informacji, zapraszamy, skontaktuj się z nami.